Siema, siema. Tutaj już widać jakieś zaczątki domu. Eee, mamy, mamy jakieś kawałki deskowania. Eee, deskowania, źle mówię. No to jest e, szalunek. Szalunek, szalunek. O, tutaj z tej strony będzie lepiej widać. O, tutaj jest taka duża część. Natomiast tu, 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 tu idzie sobie ściana. Tutaj już mam trochę piachu, który gdzieś tam później się przyda pewnie, żeby środek wysypać. No i jakoś to wygląda. Także dzień drugi. A tutaj się dzieje. Nara.